Na, na, na. Tak, idź do sklepu. Dzisiaj mam wielką promocję. Dzień dobry. Dzień dobry. Hej, Spike! E, nie patrzyłam na słodycze. No, dobra. Kupisz mi diamenty, nie mam pieniędzy. A Twilight ciągle czeka i gada z rodziną jakąś tam. Ale kupisz mi diamenty, zobacz. A są obok rybki, widzisz? I, i tego obwanuszka. Naprawdę, nie mam za dużo pieniędzy, Spike. Proszę. A na przykład te jabłuszka chcesz jeszcze dzisiaj kupić? Tak, chcę kupić, ale nie kupię diamentów ani obwanuszka. Mam za mało pieniędzy. I do tego mam dzisiaj gości. Nie mogę naprawdę. Dobra. O, hej, Lyra. Hej, kupisz mi jabłka, mam za mało pieniędzy. Ojejciu, nie mogę, naprawdę. Dzisiaj do mnie goście przychodzą i, i mam tylko trzydzieści funtów. Proszę. Ja też mam dzisiaj gości i chcę zrobić szarlotkę, ale mam za mało pieniędzy, a chciałam kupić jabłka. A szarlotkę wiesz, że potrzeba no, jabłek. No pewnie, że tak. Myślisz, że nie wiem, że nie wiem, że, że no wiesz, jabłuszka na szarlotkę? I nie mogę naprawdę kupić. Dziękuję i do widzenia. Naprawdę. Kupić nie mogę. No co? Okej. Kupię sobie. O, ładnie. Sok. Przepraszam. Słucham. Czy może mi pani kupić y, pianki? Robimy dzisiaj ognisko i naprawdę no nie mamy pieniędzy za dużo. A ja jestem z obozu. Nie mam pieniędzy, przepraszam, do widzenia. Dobra, wszystko już. Czekajcie, załatwię to, panie. Co znowu? Spike, nie kupię ci obwanuszka ani żadnego, żadnego diamentu. Proszę. Nie. Nie załatwiłem tego, panie.
Twilight, powiedz Pinkie Pie, że mi kupię diamenty lub wanuszka. Mówiłam, nie proś o kucyków o pieniądze. U, hej mała. A! Jestem Diamond Doll Tiara i nie pozwolę, żeby nikt mi przeszkadzał. Jak co Pinkie Pie za tobą czeka. Wiem. Hmm. Dobra, sok. Jeszcze ten soczek wezmę. Uuu. Może zrobię bananowe ciasto. Czy wiśniowe? E. Ja już wiem, co zrobię. Może tak, obydwa. Nie, nie. E, wezmę wiśniowe. Wiśniowo-bananowe. A, dobrze. Potrzebne będą dwa banany i wszystko gotowe prawie. Uuu, wielkie ciacha. Kupię tego banuszka, ale Spike go chciał. Ja kupię dla Spike'a. I kupię jeszcze dwa jabłka dla Lery. I jeszcze na ob- obóz na pianki. Och, naprawdę, bo nie, nie dają mi żyć. Naprawdę? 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 Nie kupię ci diamentów, tylko ci kupię owanuszka. Yy. Yy, kupię tego misia. Yy, to jest specjalnie na, na yy, z, te, no, po, trzeba kupić te misie, są cztery misie i zawsze kiedy się kupi cztery misie, to pomagasz T V N. Podaruj misia, tak? Yy, tak. Więc biorę jednego. Okej. I jeszcze... Nie. A, no mleko potrzeba. Mam jajka w domu, ale mleka nie mam. Dużo paczek czy potrzeba mleka? To jest mała paczka, wielka paczka i taka średnia. Kupię średnią paczkę. <clears throat> To chyba wszystko. Na pewno? Y, tak. Pełno mleka i pełno wszystkiego. Mm, dobrze. Aż... Ue, tyle. E, e.
Okej, te pianki, jabłka, mi, miś, obwanuszek i pełno tych owoców. <laughs> Haha. Dobrze. I coś jeszcze? Lubi pani mafinki? O, właśnie! Bardzo! Poproszę. Mam w domu. Jak chce pani przyjść, to proszę. Jak pani ma na imię? Derpy Hoofs! Dobrze. To będzie pięćdziesiąt złotych. Ojej, mam tylko trzydzieści funtów. <laughs> Sobie jak inni. Twilight, masz dwadzieścia funtów? Tak. Dasz? No, poczekaj. Pójdę, pójdę po swój plecak. Spike, chodź ze mną. Już się robi. Mam, proszę. Jakbyś nie pocałowała, bo wyglądało. Przepraszam. Przepraszam. Yy, mam pięćdziesiąt funtów. No właśnie. Dziękuję. Dobrze, proszę wziąć. Uff. Ech. Dobra, prawie całe zakupy wzięte. Uff. I to. I to. I to. I Ach. To. I to. To chyba wszystko. Przepraszam. Okej, dobra, to wszystkie rzeczy. Pianki. Uuu. Dwa jabłka. Dziękuję. I dla ciebie, Spike. Gdzieś obwanuszek był. O, tak. Obwanuszek. Jej, ja! Mm. Luki. Całe dla mnie! Mm, dobra. Dobra, więc... Yy, po, podziękujcie Pinkie Pie naszej bohaterce. Tak! Zapłaciłam pięćdziesiąt funtów, a miałam to wszystko! Ma czerwony. No, masz ty zielony, ja chcę bardziej czerwony. Dziękuję, do widzenia. Hm? Nie mam jednych?
Nie mam jednych. Nie mam jednych jabłek. A nie mam. Uf, tutaj mam. Mm. Okej, do widzenia. Chodź. Mogę ja wózek? Nie. I mleko. Ty ciągnij, a ja nie chcę. Au, au. Do widzenia. Bierzesz te jabłka? Spike. Wszedł mi do wózka! Kupiła diamenty. Na pewno na swoje ciasto. Ma pani takie dwadzieścia dolarów? Co? dwadzieścia dolarów. Niestety już nie mogę dać pieniędzy, do widzenia. I dwadzieścia dolarów? Ja nigdy nie dam ze sklepu. Pani chyba kradnie. Nie, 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 nie. Dam dwadzieścia muffinków. Okej, daję. Właśnie. Dziękuję. Dajesz dwadzieścia muffinków? Do widzenia! Nigdy tak się nie, nigdy tak nie można robić. Muszę chyba kupić jabłka. Yy. Koniec.